Dostaliśmy oficjalną zapowiedź zwiastunu nowej gry LEGO. Witam Was na kanale Rozklockowany. Dzisiaj podsumujemy informacje o nowej grze. Studia LEGO i 2K, którzy, jak już wiemy, od pewnego czasu zaczęli współpracę. 2K robi kilka mniejszych tytułów w świecie LEGO i wiemy, że jedna z nich będzie piłka nożna, gdzie mieliśmy jeszcze mały wyciek. Ale dzisiaj mówimy o LEGO 2K Drive, czyli no, nie pierwszej grze wyścigowej w świecie LEGO, ale nie przedłużajmy już. Dostaliśmy wyciek w formie screenów z gry, a po jakimś czasie LEGO na Twitterze dali nam teaser, a oto on.
Bigger news.
Better news.
Awesome News Network.
Hello, I'm Vicki Wheeler with today's top story. Everyone everywhere is going crazy over the new LEGO 2K driving game. Let's go live to our interview with the announcement trailer and hold on, my producer Steve is telling me we're not showing that until March 23rd, and also I am not supposed to be on the air right now. Then why did you send me to hair and makeup, Steve? Huh. Keep tuning in on March 23rd when we premiere the 2K Lego. Okay, Steve, I'll stop talking.
Widać na nim, jak przypadkiem prezenterka puściła zwiastun, ale jej szef jej zabronił. Ale z niego bałwan. Zwiastun będzie 23 marca, czyli jutro. Ale jeszcze mamy kilka detali. W grze nie będą tylko pojazdy lądowe, ale też będą wodne i latające. I w jednym wyścigu będziemy mogli używać obu lub trzech naraz, bo jeden pojazd będzie umiał się zmieniać w drugiego. I jak słyszałem, niby też to ma zależeć, jaką ścieżką pojedziemy, bo nie będzie tylko jednej ustalonej w niektórych momentach. Ma być bardzo dużo map, dużo pojazdów i postaci. Jest na to szansa, że może jakieś postacie znanych marek, Lego Ninjago, Harry Potter. Dałoby się było Harry Potter na swoim pociągu albo Ninja na swoim smoku. Bardzo dużo możliwości. Jak to wyjdzie? Zobaczymy. Jeszcze dostaliśmy info, że gra ma wyjść 19 maja 2013 na PlayStation 5, 4, Xbox Series X i S, Xbox One, Switche i na Steamie. Gra ma mieć tryb single player i multiplayer. Będziemy mogli grać z kolegami w trybie kanapowym, ale również przez komputer. Bardzo ciekawa rzecz. Do stworzenia pojazdów niby było użyte ponad 1000 unikalnych elementów z LEGO. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo często twórcy jak politycy obiecują, a później nie dotrzymują słowa. I kolejna rzecz, jak typowo każda ta gra, czyli musi już mieć gotowe DLC, zanim powstanie. Nie lubię takich rzeczy, ale będzie wersja Standard Edition, będzie wersja Awesome Edition, obejmująca jeden nowy pojazd, dodatki, figurkę i przepustkę sezonową pierwszego roku. Druga wersja to jest Awesome Rivals Edition, obejmująca kilka pojazdów, dodatkowe figurki i też przepustkę. Przepustka będzie dodawała nam nowe mapy, pojazdy, wyzwania i jeszcze jakieś tam rzeczy, które się dowiemy w trakcie grania. Co myślicie o tej grze? Czekacie na nią? Macie ją gdzieś? Czy nawet o niej nie wiedzieliście? Może zabujować świat. Ja na pewno sprawdzę. Jeśli się spodobało, zostawcie lajka, koma i suba. Byłoby mi miło i napiszcie swoją opinię. Do zobaczenia. Pa!